Bogdana Mikusa poznałam we wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Rozglądałam się trochę, gdzie by tu zasięgnąć języka o powstającym ruchu jakimś oporu, bo przecież nawet nazwy wtedy nie było Solidarności. I trafiłam tak na Bogdana, na młodego chłopaka. Popatrzyłam na niego i pomyślałam sobie, e, nie wiem, co to z tego będzie. Tymczasem już do końca, do swojej śmierci byliśmy najlepszymi przyjaciółmi i nigdy żeśmy się na sobie nie zawiedli. Wkrótce zostałam wiceprzewodniczącą regionu i już od wieczora, od rana do wieczora byliśmy zajęci, bo proszę Państwa, nasz ruch w przeciągu miesiąca zgromadził trzydzieści tysięcy związkowców z całego wówczas województwa chełmskiego. Pracy było mnóstwo. Wszyscy przychodzili, dowiadywali się, chcieli, żądali jakichś tekstów, gazetek. Myśmy to wszystko musieli zorganizować i siłami ponadnaturalnymi to wszystko robiliśmy, bo było dużo entuzjazmów, dużo entuzjastów. Przychodziło mnóstwo ludzi, co trzeba zrobić, a i od razu żeśmy ich gdzieś tam usadawiali i robiliśmy to wszystko. Ale to było po prostu tsunami. Jak teraz ludzie mówią, a można było tak, a można było inaczej. Nie można było. To było tsunami, na które nikt nie mógł zapanować. Myśmy się osobiście nie znali, nie znaliśmy swego życia osobistego, nie wiedzieliśmy, gdzie mieszkamy, bo nie było na to czasu. Jak nas zamknęli trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, to w zasadzie nasze rodziny jak błędne i ci, co pozostali, nie wiedzieli, od czego zacząć. Ale myśmy z Bogdanem mieli do siebie zaufanie niesamowite. Był taki przypadek, że już w po stanie wojennym, myśmy obydwoje mieli, byli bardzo długo internowani. Ja wyszłam w grudniu osiemdziesiątego drugiego roku i Bogdan wyszedł dopiero w grudniu osiemdziesiątego drugiego roku. I później momentalnie zaczęliśmy tworzyć struktury podziemne.
W osiemdziesiątym czwartym roku była taka wielka akcja, odbyło się masowe, masowe aresztowania, masowe y, rewizje i tym sposobem i ja, i on, i jeszcze innych kupę ludzi znaleźliśmy się tu na, na byłej Wysokiej w komendzie, gdzie y, powiedziano mi, że mam sankcję prokuratorską, bo znaleźli u mnie mnóstwo bibuły i innych rzeczy. No wiadomo, jak to było. I pamiętam taki moment, że wiedziałam, że mam sankcję i że będę siedzieć. I to samo Bogdan. Ku mojemu zdziwieniu wieczorem, jak się kończyło czterdzieści osiem godzin siedzenia, wypuszczono mnie na wolność. I myślę, oho, wypuszczają mnie na wabia. Wypuszczają mnie na wabia. Trzy dni trzeba odczekać, co mają, co będą ze mną robić. I rzeczywiście, zaraz następnego dnia, jak otworzyłam drzwi, na moich drzwiach było farbą olejną napisane Agent U B. No, wiedziałam, że to kruszenie trwa i nagonka na mnie. A ponieważ <laughs> mieszkałam w takim bloku, gdzie było trzydzieści dwa mieszkań do góry, a ja na parterze, więc całe wycieczki przychodziły pod te drzwi i przyglądały się, a tam pisało agent U B. Tak, to niby napisały rodzinę tych, którzy tam siedzą. I wtedy na, na, pan Esbek powiedział mi wyraźnie, my nie będziemy panią niszczyć. Panią zniszczą nasi, wasi związkowcy, ci co siedzą, bo oni już się pytają, jakim sposobem ona wyszła. Aha, to zakapowała. Nawet Bogdan Mikus się o to pytał. No, jak ja usłyszałam, że Bogdan Mikus, parsknęłam śmiechem, powiedziałam, że jest to niemożliwe. Nigdy na sobie żeśmy się nie zawiedli. I dlatego ta postać powinna być jakoś uwieczniona w Chełmie. To się, to wszystko ulega przedawnieniu, nikt już nie pamięta, a to naprawdę dzięki niemu była ta solidarność, była ta solidarność podziemna, co było bardzo ważne. Myśmy jako ten mały region wydali trzydzieści dziewięć podziemnych biuletynów informacyjnych, gdzie należało zdobyć farbę, gdzie ryzy papieru, które były kontrolowane, gdzie należało gdzieś to drukować, a przecież ludzie się bali. Wszystko to pokonywaliśmy nie, na niesamowitym trudem. Nawet nasze relacje szły w Radiu Wolna Europa. Dlatego bardzo zwracam się do wszystkich radnych, do wszystkich, żeby nie sięgać po takie nazwiska y, dawne, bo to tak przeważnie, że się nadaje mm, ulice takim już Ludziom, nawet tu z Chełma, ale którzy już od lat nie żyją. A to jest właściwie świeża sprawa, jak Bogdan nas opuścił. I nie można tego zaniedbać, bo niedługo będzie tak, że zawiało, zapomniało się. Postać całkowicie anonimowa, a ona anonimowa nie powinna zostać. Bardzo cenną dla mnie inicjatywą jest, jaką podjęło tu stowarzyszenie Nasz Chełm, że postanowiło spróbować uczcić, poddać pod głosowanie radnym taką inicjatywę, żeby temu rondu u zbiegu ulic Wojsławickiej i trzeciego Maja nadać imię Bogusława Mikusa. Bo proszę Państwa, wszystko ulega zapomnieniu. Młodzi ludzie już nie wiedzą, kto to był Bogdan Mikus. A jest to właściwie postać dla Chełma powinna być bardzo, bardzo ważna. Jako właściwie już taki dinozaur, bo już mało nas jest z tamtego okresu. Bardzo liczę, że radni wnikliwie to rozpatrzą i będzie te rondo imienia Bogusława Mikusa. Bardzo o to proszę. Jestem przekonana i liczę na to, że na najbliższej sesji radni podejmą stosowną uchwałę w tej sprawie. Bardzo na to liczę. To wszystko, co mam do powiedzenia.
Bogusław Mikus jest osobą niezwykle zasłużoną dla Chełma i całego regionu chełmskiego. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym jako młody mężczyzna, mając dwadzieścia sześć lat, stworzył Solidarność Chełmską. Ta organizacja z biegiem czasu uzyskała status Zarządu Regionu Chełmskiego i był to jedyny region, e, oprócz oczywiście regionu środkowo-wschodniego w Lublinie, który funkcjonował e, w regionie całym dużym lubelskim. Bogdan był osobą niezwykle odważną, można powiedzieć, że nawet bohaterską, bo, bohaterską. Stąd inicjatywa nazwania ronda u zbiegu ulic trzeciego Maja i Wojsławickiej imieniem Bogusława Mikusa jest niezwykle cenna i stanowić będzie fantastyczne uhonorowanie Bogusława. Mam nadzieję, że Rada Miasta Chełma w najbliższy piątek podejmie stosowną uchwałę i będziemy jeździć przez rondo Bogusława Mikusa, wspominając jego niezwykłe dokonania.
Bogusław Mikus, legendarny przywódca Solidarności Chełmskiej, ale nie tylko chełmskiej, gdyż jego działania miały zasięg ogólnopolski.
Legendarny, bo przecież to, co on dokonał, nie był w stanie nikt z nas zrobić. Nieustępliwy, bardzo uparty, ale też zdolny do kompromisu. Do dobrego kompromisu, do takiego kompromisu, który wtedy posuwał nas do przodu. Tylko dzięki takim cechom charakteru, takim ludziom mogliśmy wygrać wojnę z komunistami. Inaczej by się nie udało. No cóż, płacił i zapłacił za to najwyższą cenę. Ciężka praca w Solidarności, stan wojenny, represje. I cóż, i z całym przekonaniem chcę powiedzieć, że przypłacił życiem, bo ta ciężka choroba, która go doświadczyła, była związana z wyczerpującą pracą, z wyczerpującą działalnością na tym polu. Kiedy odchodził i mówił, że on był amatorem, a teraz czas na zawodowców, to już wtedy nam go brakowało. I brakuje nam go dzisiaj, Bogdanie. Brakuje nam ciebie dzisiaj. I bardzo mocno w sercu mi tkwi jeszcze jedna sprawa. Byłem świadkiem z Basią Schubert na rozprawie, gdzie z pozwu Bogdana domagał się od Skarbu Państwa odszkodowania za poniesione straty i moralne, i straty finansowe, i wszelkie za utratę zdrowia. I przemowa prokuratora, który udowadniał nam, jakie represje, jaki stan wojenny, co my mówimy. Oczywiście nie powiedział tego, że my kłamiemy, że my naciągamy, ale to wtedy bolało. Pamiętam, Basia Schubert chciała mu wlać. Bogdanie, jesteś dla nas żywy i chcemy mieć trwałą pamiątkę po tobie tu w Chełmie. Dziękujemy ci za to wszystko.
Pięknie po prostu zrobiłeś to. Pięknie.
Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, a szczególnie miesiąc sierpień, to szczególna data w historii Polski. To ten moment, kiedy dziesięć i pół miliona Polaków założyło niezależny, samorządny związek zawodowy Solidarność. Byliśmy ludźmi różnych orientacji, różnych pomysłów na nową, wolną Polskę, ale skupiała nas właśnie ta najważniejsza rzecz. Jak dać Polsce wolność? Jak wreszcie pozbyć się z Polski armii sowieckiej? Wśród nas, tu z Chełma, szczególnie wyróżnił się w tej działalności Bogusław Mikus. To jeden z podstawowych działaczy tego okresu, nie tylko Chełma, ale i Polski. Tutaj to był filar.
Bogdan płacił ogromną cenę osobistą za swoje zaangażowanie w sprawy wolności ojczyzny. Był internowany, był poniewierany po sowieckich więzieniach, tracił pracę, nie miał warunków w ogóle do życia tutaj, a mimo wszystko zawsze uparcie dążył do celu. A co najważniejsze, zachował taką godność, czystość, ciepło, fajny stosunek do innych ludzi. Nigdy nie był wrogiem dla innego człowieka, nawet takiego, który miał odmienne poglądy dla niego. I teraz, kiedy już jest, żyjemy w wolnej Polsce, kiedy różnie nasze życie się poukładały i kiedy Bogdan już od nas odszedł do Pana, warto jest pamiętać o takich ludziach, którzy tak dużo zrobili dla Polski. I cieszy mnie to, że powstała taka grupa inicjatywna, w ogóle taka inicjatywa, żeby jedną z chełmskich rond nazwać jego imieniem. Ja bardzo gorąco dziękuję tym wszystkim, którzy się włączyli w tą akcję, a radnych proszę, by tą uchwałę zechcieli przyjąć. Niech nasi następcy kiedyś mogą zapytać, jak nie będą wiedzieli, o nazwę tego ronda, o jego jej przyczynę nadania tej nazwy i zawsze, kiedy się pojawi Bogdan Mikus, będą mogli znaleźć w różnych nośnikach informacje o tym, co działo się w Polsce, jaka była historia nasza i będą mogli z tego wyciągnąć również wnioski dla siebie, żeby uważali, bo wolność łatwo stracić.
Zmarły dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego roku Bogusław Mikus był w świadomości regionalnej społeczności twórcą i legendarnym przywódcą Solidarności lat osiemdziesiątych. Był chełmskim patriotą, człowiekiem, dla którego najważniejsze było społeczeństwo obywatelskie. Potrafił dzięki temu wznieść się ponad swoje przekonania polityczne. Wspólnie tworzyliśmy różne idee. Wypracowaliśmy i podejmowaliśmy działania tworzące społeczeństwo obywatelskie, między innymi budżet obywatelski. Dla członków naszego stowarzyszenia był kolegą, ale i mentorem. Wspólnie podejmowaliśmy działania na rzecz budowania społeczeństwa obywatelskiego. To dla pana Mikusa było najważniejsze, słuchanie ludzi, bo mieszkańcy wiedzą lepiej, czego potrzebują. Bardzo dobrze pamiętamy jego inicjatywę z dwa tysiące piętnastego roku dotyczącą zmian w statucie miasta Chełm. Chodziło o zmniejszenie ilości podpisów pod taką inicjatywą obywatelską w celu ułatwienia zgłaszania swoich pomysłów i zmian w mieście.
Niestety wówczas owa inicjatywa nie uzyskała poparcia ze strony władz miasta. Ale trzy lata później Sejm ustawą zmniejszył ilość podpisów pod inicjatywą obywatelską, czyli pan Mikus wyprzedził swój czas. I właśnie tą drogą, i to jest powód do tego, że wnosimy taką inicjatywę obywatelską, aby nadać nazwę rondu u zbiegu ulic Wojsławickiej trzeciego Maja, nazwę imienia Bogusława Mikusa. W normalnym czasie zebranie trzystu podpisów to niewielka liczba, ale w czasie pandemii okazało się to zgoła trudn-, trudniejsze do zrealizowania. Udało się. dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na sesji Rady Miasta zostanie podjęta decyzja, czy rondo dostanie imię Bogusława Mikusa. Ale w tym miejscu dzisiaj chcę już podziękować przede wszystkim mieszkańcom Chełma za wsparcie w zbieraniu podpisów, ale również pani Teresie Lackowskiej i Barbarze Schubert za pomoc i motywację. Chcę również podziękować panu przewodniczącemu Longinowi Bożeńskiemu za wniesienie do obrad Rady Miasta tej inicjatywy. Mamy nadzieję, że dzięki tej inicjatywie jesteśmy w stanie w sposób godny uhonorować Bogusława Mikusa, osobowości miasta Chełm. Pan Bogdan Mikus zasłużył na to całym swoim życiem. Dziękuję.